Witajcie w powtórce na 113 w losowaniu z dziewiątkami. Będzie fajnie, będzie ciekawie, wynik też będzie dosyć wysoki. Zresztą jak na powtórki na tym kanale przystało, no może z małymi wyjątkami, kiedy ja gram. Akurat wtedy to wyniki są żenujące i można się ze mnie pośmiać. Ale wracając, 113 pojazd kiedyś naprawdę dobry, wykorzystywany przez wielu, miał dużo zastosowań, teraz obecnie spadł w cień. Jest w cieniu obiekta 277, który ma dużo lepszą alfę. O, lodóweczka, wiem kogo strzeli. No właśnie. Obiekt 277 wydaje się mieć nad nim sporą przewagę i chociaż 113 może mieć nieco przyjemniejsze działo, za wyjątkiem alfy. Penetrację też mają na złocie taką samą. To na przykład mobilnościowo stoimy gorzej, z pancerzem gorzej. Mamy dwa garnki zamiast jednego. Na obiekcie 277 dużo prościej jest wykonać side scraba, tyłem podkreślę, niż na 113. Poza tym 113 ma jeden stopień więcej opuszczania działa w porównaniu 277 do 277 i troszkę więcej życia, ale to tak minimalnie. A poza tym jest moim zdaniem po prostu gorszy. One są podobne, ale jak dla mnie obiekcik 277 jest lepszy. A teraz skupmy się na powtórce, no i może jeszcze jedno fajne, szybkie i króciutkie pytanko. Jakie mapy wy macie zablokowane? Bo ja mam właśnie Berlina, Himla i Ensk. Tak, na farcie trzy mapki, więc możecie się pochwalić, ile wy macie zablokowanych. No i co? Teraz skupmy się w zupełności na powtórce. Widzimy, że po drugiej stronie na linijka nasza drużyna jest ustawiona raczej defensywnie i nie ma co się dziwić, lodówka strasznie tutaj agresywnie pojechała, no ale za dużo to my jej nie zrobiliśmy. Więc można powiedzieć, że tutaj delikatnie można by zaatakować. Ona jest na hita i kończy ją E75, a przed nami obiekt 263, który ma potencjał zrobić nam fajne uszkodzenia na nas, tylko że jest jeden zasadniczy problem, mianowicie ten obiekt nie ma w ogóle opuszczania i na tak krótkim dystansie raczej łatwo będzie go przebić w okolice jarzma działa, czy w ten niewielki, ale jednak wystający, widoczny z daleka garnek. Tutaj tego FV można by też próbować przebić po wieży, bo No, z Golda będzie wchodziło. Nasza drużyna powoli odrabia straty. O, i tutaj w mieście widzimy już dużo większą przewagę. Gorzej właśnie po drugiej stronie. Tam jest sytuacja wyrównana. Nie miałem mówić TVP na ogryzku, ale TVPK już nie ma. Samo tu zaczynają się też dziać małe problemy. Możemy za chwilę mieć objazd od pleców, od medów. Nie wiem, ile na przykład takie Progetto ma HP, ale wydaje mi się, że nie ma zbyt wielu. Tutaj fajnie gościu pomyślał i strzelił w Rinoceronte w tą taką wystającą, <laughs> w tego wystającego pryszcza, no ale niestety nie weszło. To był duży dystans, a sam punkt nie jest na tyle widoczny, żeby po prostu w niego łatwo i za każdym razem trafiać, no bo jednak to jest odległość, a i siódmy z tą penetracją to miejsce, no nie ma szans, że to nie wejdzie w ogóle. Sidescrape na isie taki dość mocny, nie jest dobrym pomysłem i to nie wyjdzie. 6000 nastrzelane, a nasi będą mieli po dużej stronie bardzo duże problemy, ale powiedziałem po dużej stronie? Po drugiej stronie. Będą mieli bardzo duże problemy. Tam STRV 103B, chociaż on ma znakomity DPM, raczej sobie nie poradzi. Nie ma wieży, jest objechany. Za chwilę pojawi się właśnie komunikat, a to nie jest 103B, tylko STRV 103. No ale dobra. Tutaj baza rywali stoi przed nami otworem, tylko właśnie gorzej jest z naszą i trzeba się na nią wracać i to czym prędzej. Dwa czołgi kapie za chwilę. Możliwe, że pojawi się też trzeci. Na szczęście to jest mała mapa i można szybko się wrócić. Mamy 20 sekund do zdjęcia kapa. Może uda się zrobić to lodówce, a może nie. Wjeżdżamy w wodę. To nas na pewno spowalnia. KPZ ładnie wyrwał od kogo? Od E75? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Ale 8 sekund do przejęcia bazy. 4. No i Szarfutur trafia do garażu, ale wcale nie jest sytuacja taka kolorowa. KPZ na plecach może nam zadać uszkodzenia. On dalej tam jest, bohater go zignorował, jedzie do przodu, bo chce zająć się bazą. I to jest dobry pomysł. No, ale możemy mieć pewien problem. 121 B ma bardzo fajną penetrację, my mamy dużo życia i on od frontu może się nawet podpalić, a tam z przodu jest właśnie K91PT, który jest dla nas dużym problemem. To niestety na ślepo nie weszło. Jest dla nas dużym problemem, bo u niego w tych krzaczorach, tym kamuflażem, może czuć się w miarę bezpiecznie, a my popełniamy tutaj wiele błędów. I teraz jesteśmy na dwa strzały, ale ten K91 dostał spota, więc Może jeszcze zadamy mu tutaj trochę uszkodzeń. Zostały nam się same apeki, ale to nie szkodzi, bo możemy sobie w niego trochę postrzelać. Uwaga na plecy, bo może tam się kierować Skoda, może się tam kierować KPZ, ale KPZ jest zamknięty, on się raczej nie odważy wychylić i siódmy powinien dosyć agresywnie pojechać do przodu. Skoda ginie. Teraz K91 trafia do garażu i zostaje się ostatni KPZ, który został skończony przez Super Conquerora. Bitewka wygrana. 9000 zadanych uszkodzeń, 2000 po asyście i 3000 zablokowanych przez pancerz. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie i cześć czołem.